Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Izak, a przed wami kolejny odcinek C S-owych misji. Zaczyna się wrzesień, dzieciaki lecą do szkoły, no a ja się biorę już ostro za YouTube, bo troszeczkę w sierpniu sobie odpoczywałem, w sensie nagrywałem mniej filmów, musiałem trochę odetchnąć, ale we wrześniu już się biorę na poważnie, także dam z siebie wszystko, żebyście każdego dnia codziennie mieli jakiś film z C S a i z innych gier również. Także zapowiadam od razu, że będą również inne gierki poza C S-em, ale teraz skupiamy się na C S-owych misjach, lecimy dalej z grupą Revolution, Rewolucja i tym razem będziemy wchodzić sobie na Arms Race w Monastery. Tutaj jest taka misja przed nami, także bierzemy się za to.
Booth is hosting another one of his open houses. Go and try out his wares. There may be a weapon you've overlooked that could suit you.
Okej, także klikamy sobie Play Mission, bierzemy to. Um, Okej. Łapiemy sobie tą misję, tam jeszcze będę musiał na cashu wygrać trzydzieści dwie rundy, ale to może z koksami sobie um, będę w stanie zrobić. Dostałem już ikonkę za um, S L jeden w Kolonii. Szkoda, że w sumie nie obstawiłem meczów, bo miałem spokojnie złoto, a tak to miałem srebro, ale całkiem ładna jest ta ikonka. Też już macie? Pochwalcie się, jaką żeście dostali, słuchajcie, za obstawianie S L jeden. Czy macie golda, czy macie silvera, czy w ogóle nie macie na przykład, bo nie obstawiliście naklejek. Um, dobra, ja sobie tylko trochę chyba ściszę. A nie, nie muszę ściszać, jest dobrze, jest spoko. Jest chyba jeszcze warm-up. O, akurat się zaczyna. Zmniejszę sobie tylko celownik um, na trójeczkę i crosshair thickness na zero i można cisnąć. Um, Okej. No to będzie walka. Jest jeden fragment. dziewiętnaście kul w magazynku to może wystarczy. Jezu, strasznie dawno nie gram tej mapy, wiecie? Strasznie dawno nie gram tej mapy. Jezus Maria. W ogóle strasznie mi się kojarzy ta mapa z Uncharted serią. Ktoś grał z was w Uncharted? O Boże święty. Tam słyszałem jakiś ten respawn. Aj kurde, nie dorwał mnie, skubaniec. Kurde, jaka jazda, nie? Aj, załączył mi się wallhack. I znowu.
No kurde, niedobrze. No i zabił mnie z noża, no. Skubaniec jeden. Bezczelny. Będzie jeszcze jeden, nie? Aj. Bot Adam mnie zabił poważnie? Kurczę blade. Ja sobie w ogóle muszę ustawić pełen ekran, bo kurczę mi strasznie przycina grę. Jak jestem na full screen windowed. A jak mam być progamerem, to trzeba grać na full screenie, słuchajcie. Nie, w ogóle ucina strasznie F P S, jak się jest na full screen windowed. Teraz powinno być już pięknie. Ajajaj. Teraz mogę progamerzyć. No i uciekł mi. No niemożliwe. No i wspaniale. Dobra. Easy peasy teraz leci. Oj. No kurde, no i znowu z nożem po mnie leci, no. Bezczelny, nienawidzę tych gości. Psują mi wszystko, już mam zamiar to wygrać. A w ogóle tych fragów mam bardzo dużo do zrobienia, nie? Więc to będą chyba dwie, dwie mapki w ogóle do ogarnięcia. No i jestem widoczny, cholera jasna. Hmm. Z pompy się strzela zawsze ciężko, trochę na dłuższe odległości jednak. Mam koleś na górze gdzieś. Bo widać na radarze przez chwilę. A poważnie? Koleś się tu ustawił kampił w tym miejscu? Serio? Dobra, mam teraz lepszą pompę. Hmm. O kurde. No i teraz cwaniaczek został dojechany. Aha. Kurczę. Gdzie ten muci? O kurde, wupa. To nie będzie łatwe. No i trafił mnie. Bezczelny, no też ma snajperkę w ogóle. Tak tam ktoś ostro idzie tak samo jak ja. O kurde, jaki łeb, no niemożliwe, no.
Skubaniec. Nie wypatrzył.
Izak.
Słucham.
You streamer?
Streamer, yes.
Oh my god. What the?
I'm actually recording for YouTube right now.
thirty-five million waves, what the fuck? Oh my god. Very nice.
Ojej. Oj, zaczyna się chyba jakieś rosyjscy gracze. O kurczę. O kurde, nawet nie zauważyłem, wiecie? Gdzieś tam stoi na górze. No idź stąd, człowieku! Znowu musieli z nożem porobić, kurczę. Ała, ała. Nie, niektórzy są, słuchajcie, fenomenalnie z tymi swoimi miejscówkami na kampienie. To naprawdę jestem w szoku. No i kosa. Ojej.
Izak, go, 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 go next.
No i porobieni. Porobieni. Dobra, trzydzieści siedem, czyli jeszcze potrzebuję, słuchajcie, dwudziestu trzech. To myślę, że jeszcze jedna mapka akurat będzie, żeby to ogarnąć. Mm. Monastery, tylko żeby wotowali.
Go back, please.
Ja potrzebuję... <laughs> Co ten koleś ma, słuchajcie? No, Monastery zostało cztery głosy, więc musi wygrać już chyba, nie? Wspaniale! A w ogóle jak biję level, dostanę Bloodhounda dropa, no ciekawe. Czy za tą misję się uda jeszcze? Ale chyba nie, chyba za mało będę miał expa. Tak mi się wydaje, że zabraknie mi tego expa jednak, żeby dostać skrzynkę. Znaczy, żeby dostać jakiegoś skina. No ciekawe. Jeszcze nigdy nie jestem dobrego skina, słuchajcie. W żadnym dropie. Dobra, jeszcze potrzebuję, wiecie, dwudziestu trzech fragmentów, to jest czterysta expa. Jakbym miał z Arms Deala kolekcji, to bym dostał dodatkowe doświadczenie. A właśnie, ja jestem po stronie C T teraz, ale to tak rozgrzewka. Ale dostawałbym więcej, no tylko, że i tak, no na takim, na takiej misji trochę bez sensu.
<laughs> Koleś tam spadł, sobie złamał nogę. E, no, ale to jest tak bez sensu, no bo to i tak przecież musiałbym sobie chyba wszystkie skiny ustawić z Arms Dealer kolekcji, a to zbierać te, to albo w ogóle wydać pieniądze na te skiny chyba trochę bez sensu w takim momencie. O, będzie pojedynek. Dobra, lecimy dalej. O kurde, no teraz wjechałem cholera w dość niebezpieczne miejsce. No dobiłbym go. O, o. A śmieszna jest ta mapka w ogóle. No i porobieni. To szybko idzie. To już nie ma nożowników takich. O kurde, blady, nie zabiję go! Jezus Maria. Ten jak się tutaj przyczaił. Tego zabiłem, nie? Tak. Czemu nie mam jeszcze broni? Dobra, to się może przejmę. O kurde, ten jak zleciał. Chyba jestem widoczny, nie? Aj, no kurde, wyczekał. Oni tam siedzą i kampią w tym domku, słuchajcie, to jest niemożliwe, nie? Jak tak można w ogóle? Jezus Maria, ile to... W ogóle jak ja mam skin tego? A, bo to jest pamiątka. Patrzę w ogóle, jak to wygląda. Oni czekają. No nie. Botadam. A to nie jest prawdziwy Botadam, to jest, to jest człowiek, tylko że ma nick Botadam specjalnie ustawiony, żeby trollować ludzi. Nie sam wjechać. O kurczę. Jezu, gdzie jest ten koleś? O Jezu, nie strzeliłem! Patrzę na radarze, kurczę, że gdzieś jest przede mną i nie widziałem cholera do końca. E, dobra, jeszcze. O! Gdzie on się przyczaił? Bezczelny typ. Okej. O, podszedł pod celownik ładny. O, ten to mnie teraz to mnie nie trafiłeś, stary. Teraz to przesadziłeś. Jezu, myślałem, że to mnie zabił z noża, ale... To na szczęście nie byłem ja. Bo tym daszkiem można sobie chodzić, fajnie. Niespodzianka.
O kurczę. Było groźnie. Dobra, misja już chyba wykonana, nie? Headshot wpadł. Aj. No teraz to była rzeź kompletna. O rany. Aj, nie dostał głowę? Chyba nie dostał. I nie siadło, o rany. Gdzie do mnie strzela ktoś? Jakiś mój teammate. No nie zabiłem go. osiemdziesiąt cztery w pięć dostał. Niemożliwe. No i znowu nie zabiłem z tego po dwa tysiące. No i w końcu. O. No tak miało być. O, o. No nie, <laughs> jak się obejrzał skubany. Już miałem takiego ładnego respa pod tamtego. Wszystko było pod kontrolą, nie? O, o. No nie, no nie, ała, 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 ała. Nie, no to ciężko w ogóle się dostać im na plecy, jak oni cały czas siedzą w kampie w jednym miejscu, nie? To nie jest takie proste. Ała, ała, ała. Nie, znowu to samo. Naprawdę nie jest łatwe, jak oni tam cały czas siedzą w jednym miejscu. No kurczę, no nie mogę do nich się przedostać w ogóle. Może tędy będę w stanie jakoś... O nie, nie, jest na górze. Aj, przegrałem mapę. Pierwszy raz chyba przegrałem Arms Race'a, bez kitu. Ach. Ale nie szkodzi. Jest zwycięstwo, słuchajcie. Exp za doświadczenie. Nie, nie ma niestety dropa, słuchajcie. To będę musiał chyba zrobić kolejną misję, misję zaraz jakoś, słuchajcie. No no dobra, okej, udało się misję zakończyć, słuchajcie.
Monastery, monastery, please.
E... Jejku, Boże, aż, kurczę, aż mi było głupio, że nie zagłosowałem na Monastery po tym, co słyszałem. Wiesz, że to było takie dziecko, które tak prosiło, Jezus Maria, aż, aż po prostu łzy mi się zakręciły w oczu. Monastery, Monastery, please. Masakra. Dobra, słuchajcie, mamy misję z Revolution zakończoną Monastery. Teraz czeka mnie ta misja na casualach w kolejnym odcinku, czyli muszę zabijać muszę zabijać z broni przeciwnika, czyli muszę zabić fraga, muszę podnieść jego broń i później z tej broni fragować i dwadzieścia killi tak trzeba zdobyć. To będzie zależało trochę od serwera, czy mi się uda podnieść jakąś dobrą broń od razu i, i czy będę w stanie z niej zdobyć, zdobywać fragi. Myślę, że to jest do zrobienia wszystko na spokojnie, nawet w jednym rzucie, na, na jednym odcinku. No ale to już sobie sami zobaczycie, mam nadzieję, w kolejnym odcinku C S-owych misji. A ja wam dziękuję serdecznie za uwagę w tym odcinku. Jeżeli wam się podobała C S-owa misja, to zostawcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia. Cześć!